Innowacyjna prasa Gutenberga pozwala na szybkie rozpowszechnianie informacji. Wynalezienie pisma to ważny krok w rozwoju cywilizacji, ale początkowo przez długie wieki książek powstawało niewiele i trafiały do ograniczonej liczby czytelników. Zawierały zwykle treści religijne. Pisano je ręcznie po łacinie, a mnisi kopiowali je na potrzeby przedstawicieli duchowieństwa i szlachty. Dopiero kiedy wynaleziono prasę drukarską, wiedza i idee zaczęły się rozprzestrzeniać. Prasa w swojej najwcześniejszej formie to drewniana płyta, na której po jednej stronie znajdowały się wypukłe litery. Takie płyty wkładano w ramę i pokrywano tuszem, dzięki czemu po odbiciu na papierze pojawiały się litery. Niestety, płyty szybko się zużywały, więc nie można było wykonać wielu kopii, a proces tworzenia nowych był bardzo pracochłonny. W 1450 roku niemiecki drukarz Johannes Gutenberg około 1400-1468 opracował nową technikę druku, w której litery odlane ze stopu metali układano w słowa, a potem spisano razem, tworząc od razu całą stronę. Za pomocą tak przygotowanej formy można było bez trudu przygotować setki identycznych stronic. Dzięki temu produkcja książek zaczęła rosnąć, umożliwiając coraz większą liczbę ludzi nauki czytania. Umożliwiając coraz większej liczbie ludzi naukę czytania i zwiększając tym samym popyt na słowo drukowane. Prasa Gutenberga miałaby niewielkie zastosowanie bez odpowiedniej farby drukarskiej. Wcześniej stosowano prostsze metody druku, wykorzystując tusz wytwarzany na bazie wody. Gutenberg wprowadził bardziej gęste farby olejowe, również kolorowe, z którymi eksperymentował w niektórych egzemplarzach swej własnej Biblii. Druk płaski został zastąpiony przez druk rotacyjny, a pod koniec XX wieku przez technologię CTP, CTP, w której tekst jest wysyłany z komputera bezpośrednio do formy drukowej. To rozproszy mrok ignorancji i sprawi, że światło zaświeci wśród ludzi. Johannes Gutenberg, drukarz.